Korzystając z tego, że dzisiaj mamy możliwość porozmawiania z panem mecenasem Maciejem Morycem, radcą prawnym, który specjalizuje się również w kwestiach szeroko rozumianego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa spółek, bezpieczeństwa fizycznego i cyberbezpieczeństwa różnego rodzaju firm. No nie sposób nie nawiązać do tematu ostatniej ustawy, a właściwie całego szeregu aktów prawnych, które są związane z zakazem fotografowania, który to z kolei ma przyczynić się do tego, że spółki będą bezpieczne, bo nikt nie będzie mógł nagrać materiału wideo, nikt nie będzie mógł zrobić zdjęć, w związku z czym nikt nie będzie wiedział, co tam się dzieje. Ale te przepisy, panie mecenasie, już szerokim echem <laughs> zostały skomentowane przez różnego rodzaju publicystów i internautów również. Chyba nie do końca one spełniają założenia, które przyświecały tego typu rozwiązaniom prawnym. Co pan o nich sądzi?
Ja myślę, że te przepisy może, być może, ale też nie mam co do tego pewności, dobrze by funkcjonowały w latach 80. Natomiast w sytuacji, w której każdy ma smartwatcha, telefon komórkowy, czy to, o czym rozmawialiśmy tutaj jeszcze przed nagraniem, kamery z każdej strony samochodu, ten przepis będzie, najkrócej mówiąc, bardzo trudny do wyegzekwowania. Z drugiej strony stanowi szerokie pole do nadużyć i do tego, żeby stawiać zarzuty wykonania nieuprawnionej fotografii osobom, które bądź zrobiły to zupełnie przypadkowo i niecelowo, bądź zrobiły to w sposób zupełnie nieświadomy, albo jedynie w danym miejscu miały przy sobie narzędzie pozwalające na zrobienie takiej fotografii.
Zacznijmy od tego, żeby naświetlić naszym odbiorcom, o co w ogóle chodzi. Czego dotyczą te przepisy?
Ustawa o obronie ojczyzny i wydane na jej podstawie rozporządzenie ministra obrony wprowadzają przepisy pozwalające na znakowanie tym słynnym już znakiem o zakazie fotografowania obiektów, które mają znaczenie dla obronności kraju, i jak również penalizują złamanie tego zakazu poprzez ustanowienie zagrożenia karą grzywny lub karą aresztu. To jest kara za wykroczenie, to nie jest przestępstwo. No i w mediach i w portalach branżowych podniósł się krzyk, ponieważ no, tak jak powiedziałem wcześniej, te przepisy trochę nie przystają z jednej strony do rzeczywistości, z drugiej strony stwarzają pole do nadużyć, są trudne do egzekucji i chyba ustawodawca mógł postarać się ubrać je w lepsze słowa. Ja bym też zwrócił uwagę na jedną rzecz. Znaczy, znakowanie obiektów zakazem fotografowania, czyli powrót do praktyki, która była znana już tam kilkadziesiąt lat wcześniej, de facto stanowi, bynajmniej w moim odczuciu, to jest opinia, nie fakt, zaproszenie do złamania tego zakazu, nie mówiąc o tym, że stanowi formę oznakowania obiektów, które mają znaczenie dla obronności, ale pewnie wielu z nas, przechodząc obok tych obiektów, dopóki nie pojawił się na nich tego rodzaju zakaz, nawet nie miało takiej świadomości. I tu wypada sobie zadać po prostu szczere pytanie, czy to jest komukolwiek do czegokolwiek potrzebne na dzień dzisiejszy? Pozostawię to bez odpowiedzi, bo to jest oczywiście kwestia opinii. I ja osobiście nie uważam, żeby zwiększyło to poziom bezpieczeństwa tego rodzaju obiektów.
Jednym z argumentów podnoszonych przez ustawodawcę było to, że w innych krajach Unii Europejskiej tego typu ustawy i tego typu zakazy również funkcjonują i my się tylko dostosowujemy do prawa unijnego. To znaczy, że inne kraje też ciągle są mentalnie w latach 80.?
Nie uważam, że inne kraje są mentalnie w krajach w latach 80. Nie śledzę ustawodawstwa europejskiego na tym poziomie. Nie przypominam sobie, żeby była jakakolwiek dyrektywa europejska nakazująca wprowadzenie do tego rodzaju rozwiązań. Natomiast wierzę w mądrość polskiego ustawodawcy i uważam, że nie każde, nie do końca może najlepsze i mądre rozwiązanie przyjęte w krajach Zachodu należy bezpośrednio implementować na nasze podwórko prawne.
Rzeczywiście kuriozum tej ustawy wydaje się głównie fakt, że żyjemy teraz w tak scyfryzowanym społeczeństwie, że tak naprawdę każdy telefon, każda kamera w samochodzie, każdy dron, który może wystartować 5 kilometrów dalej niż obiekt fotografowany, jest w stanie zrobić dobre zdjęcia czy filmy danego obiektu. A nawet jeśli ktoś nie ma dostępu, czy nie chce się pofatygować, żeby podjechać pod taki obiekt osobiście, to zapewne może jeszcze wydobyć archiwalne zdjęcia czy filmy z internetu, z różnego rodzaju map, które są powszechnie dostępne, czy też wręcz być może nawet ze starych pocztówek.
Sam pan redaktor teraz rozstrzygnął ten dylemat, tak? Znaczy, Oczywiście, to jest kwestia niepodlegająca dyskusji. Obiekty infrastruktury krytycznej, obiekty mające znaczenie dla obronności państwa powinny podlegać określonej ochronie i powinny być przez państwo chronione. Czy powieszenie na płocie zakazu fotografowania takiego obiektu poprawi jego bezpieczeństwo? No poddaje to po prostu w wątpliwość, ponieważ samo powieszenie zakazu nie oznacza wdrożenia procesu, skutecznych procedur. Już nie mówię o samych procedurach, ale procedurach, które będą skuteczne, które pozwoliłyby na rzeczywiste egzekwowanie tego zakazu. A tak stawiamy się w sytuacji, w której, tak jak pan zauważył, jeżeli możemy z odległości kilkuset metrów zrobić zupełnie czytelne miejsce takiego obiektu, no to prowokujemy tylko osoby zupełnie postronne i niezainteresowane tym, żeby w jakikolwiek zły sposób wykorzystywać wykonane w ten sposób do siebie zdjęcia, żeby założyć stronę internetową z cyklu zrób obiekty o znaczeniu X, na której za chwilę pojawi się 100 tysięcy zdjęć na zasadzie takiej: popatrzcie, ja to zdjęcie zrobiłem i nic mnie z tego tytułu złego nie spotkało.
Wyzwanie.
A że Polacy są przekorni z natury, no to mnożenie zakazów, z których egzekwowaniem ustawodawca będzie miał niewątpliwy problem, może mieć skutek przeciwskuteczny od zamierzonego.
Ale czy myśli pan w takim razie, że to jest taka ustawa z rodzaju tych życzeniowych, że wprowadzamy ustawę i sprawa jest załatwiona? Czy raczej chodzi tutaj przez to, że też te procedury pozywania obywateli, czy sposób ich karania są nieprecyzyjne i rozmyte, to jest rodzaj takiego straszaka: uważaj, bo w razie czego zawsze znajdziemy na ciebie haka.
Ale to jest, wie pan, trochę straszenie z cyklu jak będziesz jadł zęby, jak będziesz jadł słodycze do pięciolatka, to ci się popsują zęby. Tak, no okej, no może się popsują, a może się nie popsują, ale żeby to dziecko zrozumiało, dlaczego ma tych słodyczy nie jeść, no to trzeba je wychować. I tak samo ja wierzę raczej w formę dialogu państwa z obywatelem i uświadamiania tego, co państwo zresztą zaczęło robić w różnych formach i z różną dozą skuteczności po 2022 roku, wyczulając ludzi na wszelkiego rodzaju odnotowywanie podejrzanych aktywności, na przykład właśnie związanych z fotografowaniem, co miało notoryczne miejsce na początku wojny, szlaków komunikacyjnych, na których przewożony był sprzęt, w tym sprzęt ciężki na Ukrainę. I Ja myślę, że państwo powinno skupić się na tym, żeby ludzi uświadamiać w przedmiocie zagrożenia, a nie karać ich za jakieś, w tym przypadku często pewnie wydumane wykroczenia, które są popełniane, bo to będzie prowadziło do niezrozumienia.
Tak, czyli rzeczywiście przede wszystkim edukacja i taki sposób zdroworozsądkowego podejścia każdego z nas, żeby, tak jak pan powiedział, nie działać na przekór <laughs> władzy, ale tak naprawdę, żeby nie dawać informacji i argumentów obcym siłom.
Ważne jest kształtowanie na pewno postawy propaństwowej, niezależnie od tego, kto rządzi, ponieważ to, czy ja będę miał w domu prąd, wodę, gaz i tak dalej, jest tak samo istotne, jak rządzi prawica, lewica czy centrum.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, dziękuję również za spotkanie, za poświęcony czas.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, panie redaktorze.